Witajcie, dzisiaj Wam e, przedstawić chciałabym sól himalajską, którą sprowadza do nas Over Horse. I sama jestem ciekawa, jak moje konie na nią zareagują. Zobaczcie sami. Ona jest zapakowana w taki foliowy worek z naklejką, który oczywiście musimy odpakować. Dobra. I mamy teraz, słuchajcie, sól. Sól na sznurku. I co, Uszek? Będzie Ci smakowała sól, sól na sznurku? Popatrz. O, zobaczcie. Uszakowi chyba posmakowała sól. Co, Usziku? Dobre uszy. To jest chyba najlepsza rekomendacja dla tej soli. <laughs> Kolejny zadowolony klient. Zobaczcie. <laughs> Ale wpyla. O, Sybilka jaka zadowolona. Pycha? Pycha.